Witajcie kochani z cyklu 30 dni o Healy.
Pozdrawiamy serdecznie z głębokiego Schwarzwaldu w Niemczech i odzywamy się do Was, aby podzielić się swoimi doświadczeniami z Healy. Magda zacznie od swojego testimonialu.
Kochani, ja używam Healy od grudnia zeszłego roku. Od wielu lat borykam się z problemami z kręgosłupem, zresztą Emilia również. Moje problemy oczywiście wynikają z tego, że wiele, wiele lat pracuję przy komputerze, przy biurku i często spinają mi się właśnie mięśnie, przede wszystkim właśnie w odcinku szyjnym. Analiza Healy w takich przypadkach pokazuje mi programy, które właśnie bardzo mi pomagają. Są to programy z panelu fitness, regeneracja, z panelu harmonii bioenergetycznej rwa kulszowa. Kolejny taki program, który stosuję, to lokalna stymulacja, program chroniczny ból, czyli jedynka lub ból pleców dwójka. Też bardzo mnie zaskoczyło to, że moje problemy z odcinkiem szyjnym wynikają z zablokowania meridianu jelita cienkiego. Dzisiaj to dużo bardziej rozumiem, ale na początku byłam zaskoczona, jak to, dlaczego mam puszczać właśnie jakieś jelito cienkie. Natomiast właśnie dzisiaj wiem, że muszę po prostu zaufać, bo Healy się nie myli i te programy, które pokazuję, trzeba włączać. Systematycznie też puszczam sobie programy z głębokiego cyklu, wzmocnienie fundamentalne. To jest program, który najczęściej stosuję i rzeczywiście od tych kilku miesięcy dosłownie raz byłam tylko na fizjoterapii, gdzie wcześniej musiałam systematycznie minimum jeden raz w miesiącu korzystać właśnie z specjalisty, także naprawdę bardzo serdecznie wszystkim polecam. Teraz Emilia.
No właśnie, zaczynając od wizyty u fizjoterapeuty, ja miałam taki epizod w kwietniu, gdzie ból w plecach był tak silny, że w pierwszym momencie nie mogłam oddychać. Ale oczywiście dostanie się do fizjoterapeuty w ciągu jednego czy nawet dwóch dni graniczyło tutaj z cudem. Więc jako instruktor fitness powiem Wam, nasze plecy nie lubią lenistwa. <laughs> A że miałam zajęcia pilatesa, to bardzo dobrze się to zgrało razem z analizą Healy, która pokazała, że mam problemy ze śledzioną i trzustką, z mobilnością i z tkanką łączną. Wszystkie te programy puszczałam codziennie, oczywiście w odstępach, na przykład rano, w południe i wieczorem. I terapeutka, która mnie masowała kilka dni później, była zaszokowana wręcz, jaki efekt osiągnęłam, używając Healy, jak szybko mięśnie po prostu odpuściły, jak miękkie się zrobiły, jak łatwo można było właśnie za pomocą masażu jeszcze doprowadzić do tego, że mogłam normalnie chodzić, normalnie funkcjonować. Także polecam z całego serca.
Ja również polecam, korzystajcie, kupujcie edycję na pewno z rezonansem, ponieważ tutaj każdy jest inny i rzeczywiście programy, które są w Healy, są dostosowane do każdej osoby indywidualnie i mi na przykład praktycznie chyba nigdy nie pokazała się harmonia bioenergetyczna, mobilność, meridiany tkanki też nie występują, a Emilii z kolei nie pokazują się te programy, co mi. Natomiast co jest ważne, w obu przypadkach działają, czyli tu jest ważne to, aby puścić odpowiedni program i dlatego zachęcamy, aby po prostu korzystać i
Pomóc sobie samemu we wszelkich możliwych dolegliwościach, czy to ból gardła, czy bóle pleców.
tak, dokładnie. A działanie jest niesamowite i <clears throat> bardzo szybkie, także polecamy wszystkim.
Tak, potwierdzamy. Pozdrawiamy gorąco. Pa, pa.
Pozdrawiamy.